Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Kubań i tym razem mam do zrobienia zadanie dzienne, gdzie mam wygrać bitwę ze zrobionym wybawcą czołgów. To jest akurat dość łatwe zadanie. Poza tym robię też wyzwanie do Battle Passa, Pieśń Nibelungów. Tutaj mam rozegrać bitwę szwedzkim pojazdem z 70% udziałem w bitwie. Tak mi się te zadania naszły jedno na drugie i pasują mi do właśnie tego wyzwania. Oczywiście u Szwedów w tej chwili w użyciu w moim przypadku jest Kungstiger, jego tu widzicie przed sobą. Kungstiger no to jest bliźniak Tygrysa 2P z wszystkimi jego wadami i zaletami. No a ja tutaj będę chciał sobie postrzelać na punkt A, który właśnie tracimy. Jest na nim Tygrys E. Miałem nadzieję trafić w działo, nie udało się. Tygrys się odgryzł, wjechał za skałę, a od lewej strony dojechał do mnie T34-85, który idealnie wbił się w mojego Kungstigera. Tak, pograłem, nic nie zrobiłem, straciłem pojazd. Praktycznie za jedno trafienie to jest naprawdę mało. No a tutaj macie przykład, jak gajdziny robią swoje łatki i poprawki. Te drzewa miały znikać, a tymczasem jedzie sobie drzewko razem ze mną w bitwie. Teraz wszyscy widzą, gdzie jestem. Takie okoliczności przyrody zabierane na przejażdżkę dają informację wszystkim przeciwnikom, gdzie tak gracz się porusza. Dzięki Gajdziny za łatkę, za poprawkę. No tak, podwójne użycie, znowu Kungstiger w grze. Przejmujemy punkty B i C. Niestety straciliśmy punkt A. Nie udało się zniszczyć na czas Tygrysa, punkt stracony.
Już go tam nie ma, za to cały czas stoi tutaj te T-34. Oczywiście pierwszy strzał za trafienie, bez żadnych uszkodzeń. Mam nadzieję zdążyć się przeładować. Tym razem już obrażenia przyjął dowódca. Jeszcze jedno przeładowanie, tym razem już celuje w pierścień. Po jarzmie wpadło w kadłub T-34 zniszczone, a ja mogę powoli jechać do przodu. Pokazują się następni czerwoni. Przede mną jest ich dwóch, no ale pochowani, żaden cel dla mnie, za to po prawej stronie na górce stoi ten tygrys, który przejął przed chwilą punkt A. Pokazał wieżę, trafienie krytyczne, działonowy i ładowniczy z obrażeniami. Tygrys chowa się przed naszymi, pokazał mi burtę i tym razem już wykończony. Niżej przy jeziorku jest dwóch przeciwników, jest tam IS 1 i jest jeszcze M4T26. IS zniszczony, a M4 zorientował się, że ja od tej strony jadę i już do mnie zaczął strzelać. Ja się przeładowałem. No i tutaj zobaczcie, co robi dobrze ustawiony pojazd. Rykoszet z długiej 88 po przedniej płycie M4. No, drużynowy M4 zniszczył, zanim zdążyłem się przeładować, więc teraz już mamy tą stronę oczyszczoną i możemy przejmować punkt A. A jest to potrzebne, bo zdążyliśmy w międzyczasie stracić punkt C, żeby zachować swoją przewagę i zniwelować pasek przeciwników. To jest jak najbardziej pożądane rozwiązanie. No i do mnie jedzie ciężki czołg. Ktoś już do niego strzela. Są też inne wyświetlenia, ale tamci są pochowani. IS 1. Odbity od niego strzał, sam posadziłem kalafiora. Nie weszło nic w tego ISA, a jest to ten kolega z Teciaka. Odebrał już od drużynowych jakieś uszkodzenia, ja tylko dołożyłem kropkę nad i. Kolega ma pecha, 11 level. Mimo ochronki i wspomagania od gajdzinów nic sobie nie pograł.
Jedzie Pantera D. Ściągnięta gąsienica, no i na nieszczęście dla mnie kolega w Panterze ustawia się tak, że nic mu nie mogę zrobić. Lekko skontowana Pantera. W przednią płytę nie będzie nic przyjmować. Strzał w wieżę, weszły obrażenia i uszkodzenia. Jeszcze tylko jeden strzał, rozwalony zamek. Pantera będzie musiała się dłużej trochę naprawiać, no ale jak widzieliście, dobrze skontowany pancerz jest praktycznie nie do ruszenia. Po prawej stronie jedzie następna Pantera i tym razem kolega zrobił błąd, bo wyjechał sobie za daleko, obniżył przednią część czołgu, tak że była przednia płyta praktycznie prosto i w tym wypadku pocisk już bez problemu przebił tą płytę. No tutaj teraz kolega będzie się długo przeładowywał, a z takiej odległości nie było problemu, żeby się do niego dobrać. Jestem już praktycznie na respie u nich. Mamy cały czas przewagę w przyjętych punktach. Tutaj jest pelotka BTR. Na dystansie jak Pantera G1, tam akurat byłoby dobrze ściągnąć. No niestety dla mnie wjechał przeciwnik za osłonę. Zniknęło podświetlenie, za to tutaj przy punkcie B jest Tygrys H1. Niestety zniszczony za późno, punkt B jest stracony. Do niego dojeżdża średni czołg, to była tam Pantera, a przede mną jest ciężar. Postawił dym. Tygrys E. Chciałem złapać podświetlenie, dobrą pozycję, a wyjeżdżający z respa jak niszczyciel jak Panther G1 zniszczył mi drugiego Kungstigera i teraz jadę Stridsvagnem, Shermanem szwedzkim. To jest akurat BR 37, ale nie mam nic wyżej co mógłbym wystawić do bitwy dla pary z Kungstigerem, więc muszę jechać tym, co mam. Z taką plujką nic tutaj nie zrobię. Chyba że coś miękkiego wyjedzie mi pod lufę, wtedy jest szansa na złapanie jakichś punktów. No ale chociaż sobie pojeżdżę, chociaż za udział w bitwie jakieś punkciki zarobię. Mam tutaj niszczyciela. Był Su-85, no ale drużynowy go wykończył. Jest też Tygrys E. Zanim złapałem podświetlenie, to zginął. Wjadę sobie chociaż na punkt, zawsze to dodatkowe punkty. Bitwa się kończy i na luzaku udało się ugrać 10 fragów, zrobione zadanie dzienne i dodatkowa bitwa do wyzwania w Battle Passie. Jak na nieporobione załogi, całkiem przyzwoity wynik. Ja jestem zadowolony, a Wam zostawiam statystyki. Cześć!